On w obławie augustowskiej pełnił funkcję pomocniczą. Kurwa, pomocniczą funkcję to by pełnił, jakby pomagał się żołnierzom polskim ukrywać, a nie gdyby ich ścigał. Wtedy by pełnił funkcję pomocniczą. A że ich ścigał, to pełnił funkcję zbrodniczą. No kurwa, chyba to jest proste, no. To jest wręcz, to mi się w głowie nie mieści, że w 2025 roku dziennikarka telewizji polskiej chce mnie zmusić, żebym zapłacił 100 tysięcy złotych, dlatego, że nie jestem fanem funkcji pomocniczej pana starego Sznepfa w obławie augustowskiej. No nie jestem fanem. Nie jestem fanem. IPN wprawdzie napisał, że to aż 45 tysięcy żołnierzy brało udział w tej całej masakrze i że oddział starego Sznepfa to zaledwie 2 promile. No 2 promile za dużo, żeby mógł być fanem. Niebywałe to jest. Podkreślenia wymaga, że nie istnieją jakiekolwiek dowody na to, aby pan Maksymilian Sznepf osobiście uczestniczył w mordach, przesłuchaniach czy zbrodniach popełnionych na ludności cywilnej. Nie istnieją też żadne, że Adolf Hitler wiedział o Holokauście. Nie istnieją.